Nie mogę w to uwierzyć, powtarzał Bravo, waląc kilofem w wielki kawałek magicznej rudy wystającej ze ściany. Nie mogę w to uwierzyć. Ja mam tu pracować przez najbliższe tygodnie, a te szuje, Orrego, odesłano z kopalni na plac wymian. Piękna mi kara. Nie mogę w to uwierzyć. O, zamknij się wreszcie! Krzyknął kopacz, który zbierał z podłogi odpadłe uprzednio kawałki magicznej rudy. I kop szybciej! Jeśli nie wyrobimy się z tym kawałkiem do wieczora, Jan nas ukatrupi. Bravo prychnął i zaczął uderzać trochę szybciej. Po ciężkim dniu pracy nowicjusz odłożył kilof i udał się w stronę ogniska, aby coś zjeść. Nie palił również od kilku dni i miał wielką ochotę na skręta. Uświadomił też sobie, że chyba uzależnił się od bagiennego ziela. Przy ognisku była już reszta kopaczy oraz kilku strażników.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Witaj, rzucił Jan, gdy Bravo usiadł na jednej z ławek.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Jak podobał ci się pierwszy dzień w nowej pracy?
Próbujesz zrobić ze mnie idiotę?
Nijak. Odpracuję, co mam odpracować i spadam stąd.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jesteś tego pewny? Jan uśmiechnął się paskudnie. Tak. Obóz na bagnie wie, że tu jestem i będą się potrafili o mnie upomnieć w razie czego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Grozisz mi? Tylko informuję, odparł Bravo, biorąc do ust kawałek pieczeni.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Zawiniłem, to prawda. Chcę odpracować, co mi należne i stąd zniknąć. Reszta biesiady upłynęła w ciszy. Kopacze zmęczeni całodzienną pracą zjedli pospiesznie swoje porcje jedzenia, popili piwem, po czym udali się na spoczynek. Strażnicy zebrali się natomiast w szopie Ulberta, świętując rocznicę zrzucenia do kolonii jednego z towarzyszy. Bravo został sam. Po chwili podszedł do niego Alberto. Witaj, nowicjuszu. Mogę się dosiąść? Bravo kiwnął głową bez przekonania. No to się wpakowałeś, młody. Nie ma co. Dobrze o tym wiem. Nie musisz mi przypominać. Słyszałem od Orrego, że rozmawiałeś z orkowym szamanem o pochodniach, które skonstruował dla waszego obozu, powiedział Alberto niewinnym głosem. Dlaczego? A co cię to obchodzi? Być może Być może wiem coś, na czym ci zależy. Bravo spojrzał na rozmówcę. Nie potrafił jednak niczego wyczytać z jego twarzy. Wyglądał jak jeden z ożywionych magią kamiennych posągów, o których słyszał w opowieściach swojej prababki na Khorinis. A co niby możesz wiedzieć? Sprawdź mnie. Być może wiem więcej niż ci się wydaje. Dobrze, dobrze, ale co chcesz w zamian? Wiszę ci już jedną przysługę, nie mam niczego wartościowego, co mógłbym ci dać. Wbrew oczekiwaniom Bravo, Alberto nadal się uśmiechał. Przecież wiem o tym, nie jestem ślepy, widzę, że nie masz przy sobie ani bryłki rudy. Chcę czegoś innego. O czym mówisz? Alberto rozejrzał się wokół, po czym powiedział ściszonym głosem. Mówię o interesach. Chcę nawiązać kontakty handlowe z twoim obozem, a ty mi w tym pomożesz. Bravo westchnął. To na nic. Nie jestem handlarzem, ani nie znam nikogo, kto się tym u nas zajmuje. Zamilcz i słuchaj. Już nawiązałem ostatnio bardzo korzystną współpracę z pewną, jakby to powiedzieć, organizacją. Jest ona zainteresowana zakupem dużej ilości bagiennego ziela. Chcemy wygryźć z rynku sprzedawców z obozu sekty, którzy, jak wiesz, mają monopol na skręty i żądają nienaturalnie wysokich cen. Naszym celem jest przełamanie tego monopolu. Zdrowa konkurencja wyjdzie wszystkim na dobre. Ale czego ode mnie oczekujesz? Zapytał Bravo. Spokojnie, mój drogi, spokojnie. Sprawa wygląda następująco. Udasz się do obozu moich wspólników. Powiesz, że to ja cię przysyłam? Wtedy oni powiedzą ci, czego od ciebie oczekują, a ty to spełnisz. Wywiążesz się ze swoich zobowiązań i wszyscy będą szczęśliwi. Gdzie jest ich obóz? Niedaleko. Blisko kanionu troli. Zwariowałeś? Wykrzyknął Bravo. To samobójstwo, tam aż roi się od zębaczy, no i te trole. Cicho! Syknął Alberto. Wisisz mi już dwie przysługi. Wypełnienie ich jednym zadaniem nie może być aż takie łatwe, prawda? Jedną. Bravo poprawił Alberto. Niczego nie powiedziałeś mi jeszcze o orkowym szamanie i pochodniach. Racja, racja. Zrobię to od razu, gdy tylko zgodzisz się, aby z nami współpracować. Umowa stoi? Bravo zmarszczył brwi. No stoi, mów co wiesz. Alberto rozpromienił się.
A więc słuchaj, młody, to ja, między innymi, wyruszyłem z tym orkiem do waszego obozu. Spędziliśmy tam kilka dni. Przyjął nas ten czubek Baal Kadar, czy jak mu tam. Straszny świr. Gdy tylko nas zobaczył, przywitał się z orkiem tak, jakby znali się od lat. Co więcej, mówił do niego w jakimś dziwnym języku. Słysząc to, Bravo powtórzył słowa śniącego usłyszane w trakcie wieczornego zapalania pochodni. Alberto otworzył szerzej oczy. Tak, tak, coś w tym stylu. Też znasz ten język? Tylko kilka zdań. Ale co było dalej? Kadar uparł się, abyśmy wyposażyli orka w oręż, jaki dzierżą szamani. Ja protestowałem. Z tym badylem orkowy szaman mógł spopielić nas w ciągu kilku minut. Jednak Baal zapewniał nas, że nic się nie stanie. Żebyśmy mu zaufali. No w końcu się zgodziłem. Bydle dostało swój patyk, no i zgodnie z obietnicą nie zaatakowało nas. I co? I co oni robili? Przez pierwsze dwie doby siedzieli nad jakimiś papierami i rozmawiali w tym dziwnym języku. Pozwolili ci przy nich być? Tak, ale niczego nie zrozumiałem. Zresztą moja obecność im nie przeszkadzała. Następnie przyniesiono orkowi materiały do konstrukcji pochodni. Pracował ciężko przez, no, kolejne dwie doby, bez żadnej przerwy. W końcu skończył. To, co wydarzyło się później... A, trudno mi powiedzieć. Sam nie do końca rozumiem, co się działo. Co masz na myśli? Serce Bravo biło tak mocno, że czuł przeszywający ból w piersi. Szybko jednak zapomniał o tym, gdy usłyszał, co Alberto ma mu jeszcze do powiedzenia. Następnie do chaty Kadara, w której przebywaliśmy wraz z orkiem, przyprowadzono wielu skazańców. Tuzin, może półtora, sam nie wiem ilu dokładnie. Niektórzy, jak sądzę, po wyglądzie byli niedawno co zrzuceni pod barierę. Ale widziałem też na przykład jednego najemnika ze spętanymi dłońmi, a nawet, a nawet nowicjusza odurzonego bagiennym zielem. Nie wiedział, co się wokół niego dzieje. Dlaczego ich przyprowadzono? To jest właśnie bardzo dziwne. Zaraz po tym, jak izba wypełniła się skazańcami, ja i moi strażnicy straciliśmy przytomność, a gdy się obudziliśmy, skazańców już nie było, za to, za to w całym obozie, w całym obozie pojawiły się pochodnie. Jak to? Zapytał Bravo z niedowierzaniem w głosie. Dlaczego straciliście przytomność? Co się stało? Kadar tłumaczył, że to zapewne z przemęczenia. Pilnowaliśmy przecież tego orka dzień i noc. Zamiast snu czuwaliśmy. Jedliśmy jakieś ochłapy, piliśmy ciepłe piwo. Tragedia. To był najgorszy okres w moim życiu po zrzuceniu. Tak czy inaczej, dziwne, że straciliśmy przytomność wszyscy jednocześnie. Mi się wydaje, że nas zaczarowano.
Słyszałem, że na bagnach używa się magii śniącego, dzięki której można usypiać ludzi w ciągu chwili. I nic z tym nie zrobiliście? A co mieliśmy zrobić? Ork cały i zdrowy, my też. Wszystko się zgadzało. Zabraliśmy orka i wróciliśmy do kopalni, to wszystko. Dostałem nawet oficjalne gratulacje od Gomeza za sprawnie przeprowadzoną akcję. Bravo za nie mówił. Myślał gorączkowo. Nie chciał wypowiedzieć na głos swoich podejrzeń, choć był prawie pewny, co mogło stać się z tymi wszystkimi skazanymi. No to teraz twoja kolej, powiedział Alberto. Jutro udasz się do kanionu trolli. Zaraz wyślę kogoś z wiadomością, że mają tam na ciebie czekać. Poproszę też, aby wyrżnęli zębacze w okolicy, jeśli się ich aż tak boisz. Dobrze, dobrze, wymamrotał Bravo. Zrobię już jak mówisz. Pójdę do obozu twoich wspólników, ale... Ale zaraz. Przecież Jan mnie nie wypuści. Muszę odrobić swoje przestępstwo. Zostały mi jeszcze dwa tygodnie kopania rudy. Słysząc to, Alberto uśmiechnął się szeroko i mrugnął do Bravo. Chyba pora na trzecią przysługę, co?